Dzień dobry Państwu. Pozdrawiam widzów kanału Zero z Parlamentu Europejskiego, gdzie powoli dobiega końca sesja plenarna. Ale dzisiaj o tym, co wydarzyło się kilka dni temu. Rada Unii Europejskiej przyjęła 13 października 2025 roku przegląd umowy DCFTA, następnie zatwierdzonej w Komitecie Stowarzyszenia Unia Europejska-Ukraina. Co to oznacza? To oznacza kolejne otwarcie europejskiego, w tym polskiego rynku na produkty rolne z Ukrainy, w wielu segmentach bardzo radykalnie, w każdym aspekcie skrajnie niekorzystnie dla polskich rolników. A to wszystko wydarzyło się przy poparciu polskiego rządu. Tak, przy poparciu obecnego rządu. To kolejne kłopoty polskiego rolnictwa, do których rękę czynnie przyłożył rząd Donalda Tuska. A pamiętamy, że rolnictwem zajmuje się rzekomo Chłopska Partia, czyli PSL. Wszyscy pamiętamy 2023 rok? Kryzys związany z zalaniem polskiego rynku przez zboże techniczne? Były szumne zapowiedzi, były konferencje prasowe i zapewnienia. Był wielki transfer Michała Kołodziejczaka do Platformy Obywatelskiej. I co?
Cicho! Jak festyn jest, to jest. Cicho! Cicho!
Rząd Platformy Obywatelskiej w imię ukraińskich interesów zdradził polskiego rolnika w sposób spektakularny. Nowe porozumienie handlowe z Ukrainą to jest wielowymiarowa katastrofa dla polskiego rynku rolnego. Nie przez suszę, powódź czy niskie ceny na skupie, ale spowodowana bezpośrednio przez polskich decydentów, przez polski rząd. Rolnictwo zostało wystawione na odstrzał przez własny polski rząd, który w Brukseli poparł rewizję tej umowy stowarzyszeniowej z Ukrainą. Pamiętacie jeszcze tak zwane sukcesy polskiej prezydencji? To właśnie wtedy, w czerwcu tego roku 2025 ATM-y z Ukrainą wygasły i wrócono do zasad handlu sprzed wojny, sprzed czerwca 2022 roku, ale jednocześnie negocjowane było nowe porozumienie z Ukrainą, czym minister rolnictwa był zaskoczony. 30 czerwca, ostatniego dnia polskiej prezydencji, zostało to ogłoszone. To naprawdę bardzo dużo mówi o tym, jak polski rząd jest zorientowany w tym, co tutaj w Unii Europejskiej się dzieje. Ówczesny minister rolnictwa Czesław Siekierski napisał wtedy taki tweet. Z rozczarowaniem przyjąłem sposób, w jaki Komisja Europejska poinformowała państwa członkowskie o zakończeniu negocjacji z Ukrainą w ostatnim dniu polskiej prezydencji w Radzie. Jako przewodniczący Rady do Spraw Rolnictwa i Rybołówstwa zwracałem wielokrotnie uwagę na potrzebę prowadzenia przez Komisję Europejską negocjacji handlowych w sposób bardziej transparentny i w dialogu z rolnikami.
Tymczasem Komisja podjęła decyzję o zakończeniu negocjacji bez uprzedniej konsultacji ani z państwami członkowskimi Unii, ani z organizacjami rolniczymi. Tak pisał 30 czerwca Czesław Siekierski. Był po prostu zaskoczony. To był pierwszy sygnał, że ten rząd po prostu nad niczym nie panuje. W reakcji doszło do spotkania w Budapeszcie, gdzie wspólnie z ministrami rolnictwa Słowacji, Bułgarii i Węgier podpisano wspólną deklarację. Ministerstwo Rolnictwa popierało noty Słowacji w tej sprawie, a na końcu rząd na Radzie Unii Europejskiej co zrobił? No poparł ten otwarty import. To jest wręcz nieprawdopodobne, z jaką ekipą amatorów my mamy do czynienia. Jak wygląda Polska na forum Unii Europejskiej, zmieniająca co kilka miesięcy zdanie? Raz jest przeciw importowi z Ukrainy, a raz jest za. Naprawdę nikt na Radzie nie rozumie, o co tutaj chodzi. Na mocy tego przeglądu, na mocy przeglądu tej umowy DCFTA, która wejdzie w życie pod koniec października tego roku, ukraińskie produkty rolno-spożywcze otrzymały zwiększone wolumeny bezcłowych kontyngentów na kluczowe towary. Największy wzrost wolumenu kontyngentów bezcłowych w porównaniu z umową stowarzyszeniową odnotowały miód. Kwota wzrosła o 483%, z 6 tysięcy ton miodu w umowie stowarzyszeniowej do 35 tysięcy ton po rewizji. Cukier. Tutaj wzrost o 400%, z 20 tysięcy ton w umowie stowarzyszeniowej teraz do 100 tysięcy ton. Odtłuszczone mleko w proszku 208% wzrost, z 5 tysięcy ton do ponad 15 tysięcy ton. Jaja 200% wzrost, z 6 tysięcy ton do 18 tysięcy ton. Mięso drobiowe. Kwota została zwiększona o 33%, z 90 tysięcy ton do 120 tysięcy ton. Ponadto zwiększone kontyngenty na produkty przetworzone, w szczególności kontyngent na otręby, ich pozostałości wzrósł o 400%, a kasza i śruty jęczmienne o 423% z 7 tysięcy ton do ponad 33 tysięcy ton. Polski rząd nie tylko nie panuje nad sytuacją importu produktów rolnych z Ukrainy, on całkowicie ignoruje to, co się dzieje. W latach 2016-2021 Unia Europejska importowała około 20 tysięcy ton cukru rocznie z Ukrainy. A już w 2023 roku po otwarciu rynku wjechało na unijny rynek blisko pół miliona ton. Podobnie sytuacja wygląda w przypadku jaj. W styczniu 2025 roku Ukraina wyeksportowała ponad 10 tysięcy ton jaj, co stanowiło ponad 90% więcej niż w tym samym okresie w roku ubiegłym. Polska była jednym z głównych odbiorców z udziałem ponad 11%.
Rząd nie tylko nie chroni polskiego rynku przed napływem, ale wręcz go wspiera. Wyraził on pozytywne stanowisko wobec przeglądu umowy DCFTA między Unią Europejską a Ukrainą, mimo że import wielu kluczowych produktów rolnych z Ukrainy wzrósł w dramatycznym tempie. Brak konsultacji z polskimi rolnikami, brak sojuszy w Unii Europejskiej, brak szacunku dla polskich interesów gospodarczych są dowodem na to, że rząd nie tylko nie panuje nad sytuacją, ale wręcz ją pogarsza.
Chcę wam powiedzieć, że naprawdę mnie nikt nie ogra w Unii Europejskiej.
To, co obserwujemy, to nie tylko brak strategii, ale wręcz bezmyślne, bezkrytyczne podporządkowanie się decyzjom Brukseli. Brak przygotowania, brak argumentów, brak konsekwentnego stanowiska skutkuje tym, że Polska staje się obiektem lekceważenia, a jej interesy rolne, gospodarcze są deptane bezwzględnie. Polska jest w Brukseli reprezentowana gorzej niż Ukraina, choć ta przecież nie jest członkiem Unii Europejskiej. W kontekście rolnictwa to katastrofa. Mamy do czynienia z zalewem produktów z Ukrainy. Zboże, kukurydza, mięso, jaja, cukier, miód. Wszystko sprowadzone bez odpowiednich zabezpieczeń. Nasze rodzime gospodarstwa, gospodarstwa rodzinne są skazane na upadek, bo konkurencja nie jest równa. Ukraina nie przestrzega tych samych norm, ma niższe koszty produkcji i może dumpingować ceny. A rząd? Rząd czeka cierpliwie do 2028 roku, żeby Ukraina dostosowała swoje normy produkcji. To jest w ogóle jakiś chory pomysł, żeby najpierw wpuszczać te towary, a dopiero za kilka lat oczekiwać poprawy ich jakości. Ten rząd jest po prostu odklejony od rzeczywistości. Jeszcze 15 października pochwalił się, że dzięki temu rządowi zakończył się okres pełnej i jednostronnej liberalizacji importu towarów z Ukrainy. Gdzie są tak zwane mirror clauses, czyli tak zwane lustrzane wymagania jakościowe i środowiskowe, które powinny obowiązywać teraz od momentu podnoszenia kontyngentów, a nie za kilka lat. To teraz Ukraina przez 2-3 lata będzie eksportować żywność bez żadnych wymagań w zakresie unijnych standardów produkcji, a ofiarą tych decyzji będą europejscy, polscy rolnicy, którzy tych standardów muszą przestrzegać. Środki ochrony roślin, normy środowiskowe czy dobrostan zwierząt. To w Unii Europejskiej obowiązuje. Jeśli mamy otwierać rynek, to reguły gry powinny być dla wszystkich takie same. Co z tak zwanymi środkami ochronnymi przewidzianymi w tej rewizji w artykule 3, które mogą zostać uruchomione w przypadku zakłóceń na rynku w jednym lub kilku państwach członkowskich. One dotyczą tylko dodatkowych wolumenów kontyngentów, a nie tych pierwotnych. Co ważne, nadal brakuje informacji na temat tego, jak ten mechanizm ochronny będzie uruchamiany, jakie to będą progi. No i okazuje się, że tak naprawdę w ATM-ach też mieliśmy mechanizmy ochronne, które nie zadziałały. Skutki tej decyzji będą katastrofalne. Skutki tej umowy, rewizji tej umowy będą katastrofalne. Wieś już zaczyna bankrutować.
To nie jest problem przyszłości. Polska stanie się rynkiem zbytu masowego, niekontrolowanego importu towarów rolno-spożywczych ze wschodu. A nasza gospodarka rolna zamiast się rozwijać, będzie powoli gasnąć. Rząd mówi solidarność z Ukrainą, a my pytamy, a gdzie solidarność z polskim rolnikiem? Rząd mówi, takie są decyzje Komisji Europejskiej, a my pytamy, czy Polska to jeszcze suwerenne państwo, czy tylko biuro tłumaczeń dla dekretów z Brukseli. To jest naprawdę wręcz niepojęte, jak bardzo można przez brak kompetencji i determinacji skazywać kolejne branże na tak olbrzymie kłopoty. Rząd zdradził wieś. Politycy, którzy mieli bronić rolników, sprzedali ich interesy. PSL zdradził rolników, Platforma Obywatelska zdradziła rolników, PiS też zdradził rolników. Polityka wobec Ukrainy zarówno poprzedniego, jak i obecnego rządu znacząco się nie różni. Wszędzie tam, gdzie można przedłożyć interes ukraiński nad polskim, oni, rząd to po prostu robi. Zrobił to PiS, zgadzając się na całkowitą liberalizację handlu, robi to teraz rząd Donalda Tuska i PSL Władysława Kosiniaka-Kamysza, który jeszcze w 2023 roku ostro domagał się rozszerzenia embarga na produkty rolne z Ukrainy, ale kiedy wszedł do rządu i został pierwszym wicepremierem, to już nie był zainteresowany, choć ja osobiście przygotowałam jeszcze takie rozporządzenie w 2024 roku, które wręczył na posiedzeniu Sejmu kolega poseł Michał Wawer.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, cytat. Domagamy się rozszerzenia embarga na inne produkty rolno-spożywcze z Ukrainy. Władysław Kosiniak-Kamysz, 13 września 2023 roku. Panie wicepremierze, co was powstrzymuje? Wystarczy jedno rozporządzenie ministra rozwoju. Macie funkcję wicepremiera, macie funkcję ministra rozwoju jako PSL, macie funkcję ministra rolnictwa. Co was powstrzymuje? Czy PiS okupuje dział legislacyjny Ministerstwa Rozwoju i trzeba go odbić? No jeżeli tak, to śpieszymy z pomocą. Mam tu przygotowany przez Konfederację projekt rozporządzenia o wprowadzaniu pełnego embarga na produkty rolne z Ukrainy. Wystarczy jeden podpis ministra Hetmana. I wnoszę w związku z tym, przekażę to teraz na ręce wicepremiera Kosiniaka-Kamysza i wnoszę o odroczenie posiedzenia, żeby pan wicepremier miał możliwość znalezienia ministra Hetmana, zmuszenia go do złożenia podpisu pod tym rozporządzeniem, żebyśmy mogli tu i teraz zacząć ratować polskie rolnictwo.
Mało kto pamięta, że Michał Kołodziejczak z Donaldem Tuskiem pisali listy do przewodniczącej Parlamentu Europejskiego Roberty Metsoli w tej sprawie. A partia zaczęła w kampanii, partia Donalda Tuska Zaczęła w kampanii wyborczej niemal mianować się partią rolną. No i gdzie teraz ci wszyscy ludzie są? Gdzie oni są teraz? W obliczu katastrofalnych skutków liberalizacji handlu z Ukrainą, która już doprowadziła do zalewu polskiego rynku niewiadomego pochodzenia produktami rolnymi, rząd zamiast wyciągnąć wnioski, biernie przygląda się otwieraniu kolejnego frontu zagrożenia – umowy handlowej Unii z krajami Mercosur. Mówimy tu o państwach takich jak Brazylia czy Argentyna, które są rolniczymi gigantami, dysponującymi znacznie tańszą siłą roboczą, dużo niższymi kosztami środowiskowymi, normami, które w Unii Europejskiej były po prostu nie do zaakceptowania. W praktyce oznacza to jedno: jeszcze większy napływ mięsa, cukru, pasz, drobiu, wołowiny na wspólnotowy europejski rynek, w tym do Polski. Dla polskiego rolnika to wyrok. I to wyrok podpisany nie przez Brukselę, ale przez Warszawę, która nie podjęła żadnej poważnej próby zablokowania tego procesu. Rząd miał realną szansę utworzenia mniejszości blokującej w Unii Europejskiej wokół państw takich jak Francja, Austria, Węgry, Holandia czy Rumunia, które również mają ogromne zastrzeżenia co do skutków tej umowy dla własnych rolników, ale nie zrobił nic. Zabrakło determinacji, zabrakło umiejętności dyplomatycznych, zabrakło politycznej odwagi. Zamiast twardych negocjacji i ochrony interesu narodowego mamy bierność, uległość i całkowitą rezygnację z jakiejkolwiek realnej podmiotowości. Rząd ogranicza się do propagandowych komunikatów, tweetów i konferencji prasowych w kraju, podczas gdy w Brukseli nie było żadnego konkretnego sprzeciwu, żadnych działań zakulisowych, żadnych sojuszy, które mogłyby realnie wpłynąć na treść tej umowy.
To samo jeśli chodzi o umowę Mercosur. Powiedział, że będzie zabiegał o mniejszość blokującą. My powiedzieliśmy mu, że szanse są niewielkie. Jego doradcy się uparli.
Ale to też wcześniej politycy Platformy mówili, że będą zabiegać o taką większość. No.
Tak, ale się nie udało. Nie wszystkie bitwy można wygrać. Wydobyli deklarację, że Polska na pewno będzie głosowała przeciw, bo na to nalegał jeden z doradców pana prezydenta. Pan prezydent był we Włoszech, rozmawiał z premier Meloni, był we Francji, rozmawiał z prezydentem Macronem i niestety znowu się nie udało.
Okej, nie udało się, wiadomo, tak?
To znaczy naprawdę warto, ale po co się narażać na porażkę na szczeblu głowy państwa?
Ale to nie udało się i jemu, i wam. No.
Czy to pomaga Polsce?
Nie wiem, może gra była warta.
Czy to pomaga Polsce?
Jakby się udało znaleźć, no to by pomogło Polsce, no ale wiemy, że się nie udało, tak?
No to po co? Znaczy nie warto posłuchać rządu?
Tak oto Polska, kraj z silnym sektorem rolnym, który mógł być liderem sprzeciwu wobec niszczenia europejskiego rolnictwa importem z krajów trzecich, staje się biernym odbiorcą cudzych decyzji. Najpierw Ukraina, teraz Mercosur, potem kolejne państwa. Dwa kierunki, jeden scenariusz. Rynki otwarte na przestrzał, polskie gospodarstwa duszone w imię solidarności w fałszywie rozumianej konkurencyjności. A rząd, który nie chroni własnych obywateli, tylko wykonuje polityczne gesty pod publiczkę. Dla wielu polskich rolników to nie jest spór polityczny, to walka o przetrwanie. O ile mogą wytrzymać trudne warunki na skupach, o tyle nie poradzą sobie w sytuacji, gdzie walczy z nimi własny rząd. Mam wrażenie, Że ministrowi Krajewskiemu po prostu nie zależy. Zamiast brać się do pracy i ratować sytuację, minister organizuje sobie dożynki w Spale,
Robimy wszystko, żeby to zablokować, ale umowę i tak podpisuje komisja z Ukrainą. No przecież to...
No powiedzmy Unii Europejskiej dość, panie ministrze.
A jakie możemy Co mamy z cukrowniami?
No co, wyjść mamy z Unii, no to jest...
konferencje prasowe, chodzi po mediach, uśmiecha się. Natomiast Konfederacja apeluje do rządu o pilne zajęcie się sprawą umów handlowych zawieranych przez Unię Europejską. Nie może być tak, że zyski odnoszą inni, a Polska zawsze tylko i wyłącznie straty. Potrzebujemy silnej presji, nacisków na rząd, żeby zaczął on w końcu reprezentować Polaków, a nie inne narody. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam jak zwykle do śledzenia naszych aktywności, naszej aktywności tutaj w Parlamencie Europejskim i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.